Jodłowa, Przyjezdna.
Aha, dobra.
Musi pan się zapytać o ulicę po prostu.
Znaczy ja już w takim razie wracam do siebie, bo
Zobaczymy.
Aha.
chodzi, chyba mnie wystawił, chcieliśmy się tam kawki napić.
Nie pokazuje gdzieś na mapie, jak
Znaczy też Uberowi nie pokazywało, no to wie pani, no tak teraz w deszczu chodzę, tego kolegi szukam.
Nie, kurwa, jestem. Tam dzwoni ten Halo, policja, kurwa.
Nie pojadę na kawę do domu. Dobra, dzięki. Heja. Też panią również.
No gdzie na ulicy jest, kurwa, jak nikt kurwa na ulicy nie widać.
No to teraz Jodłowa, tak? Już teraz Jodłowa, wcześniej były Ignatki? Co wy sobie, kurwa, ej, co wy myślicie, chłopie, co wy myślicie?
No gdzie na ulicy? Weź mi kurwa pod chuj ładujecie.
Ja jestem tutaj, gdzie miałem być, czyli Ignatki 7, tak? Jak frajer, kurwa, szczekał. Jestem ile?
Dawno to zrobił?
500 metrów od tego jego kurwidołka? Chłopie. No jak na Jodłowo, to na Jodłowo przyjadą i tam, kurwa, wyruchają mu tą jego, tą Ukrainkę, kurwa, jak będzie trzeba.
Weź się pod chuj ładujecie, kurwa, jak zawsze, kurwa.
O, i za takie teksty jakieś tam o dziecku, chłopie. Ja mu dałem szansę, żeby wpierdol dostał, kurwa, człowiek. No co ty myślisz, że ja teraz będę za nim, kurwa, latał po jakiejś wiosce tutaj?
Przyjechał, no to chuj.
Rzucił Ignatki 7, jestem na jego osiedlu, frajer się obsrał, siedzi, kurwa, w domu.
Jak chłopa przyjechał, no to wychodzimy, no. Jak tak mówić, a czego nie może tutaj przyjść?
No, ja będę się tutaj, kurwa, za nim latał. Chłopie. O, kurwa.
Mówicie, że wyszedł? O, a ktoś idzie, no? Faktycznie. A nie, tak się kobieta idzie.
Chłopie, to ja nie jestem od biegania za frajerami, no. Jak, chłopie, dałem mu szansę wyjść, no. I tyle. Następne kozaczenie będzie, będą duże konsekwencje wobec tego wyciągnięte i tyle, no.
No nie wiem, słuchaj, kurwa. Wygląda, że idzie czy nie idzie, już mi kurwa się w bańce się mieszczę.
Ja jestem u niego, kurwa, pod domem dosłownie, nie? Tam, gdzie miałem być.
To jak idziemy, to idziemy, no. <clears throat> Ja to mówię, ja wyłączam lighta, żeby sobie problemów nie robić.
No i dobra.
I tyle, nie? Żeby sobie po prostu no, w życiu nie krzywdzić, no.
Gdzie jestem? Pod marketem. Jestem pod marketem w Ignatkach. Byłem pod jego rzekomo chatą, tak?
Także jak ma iść, no to ja wyłączam. Od razu mówię, wyłączam i
7 i tak dalej. To gdzie taksówkarz powiedział, że to niby tu.
się spotkamy, jak powinno być.
Chłopie. To tak jak ktoś by mi podjechał pod kurwa, pod nie wiem,
Czekajcie, nie, muszę kurwa samochodzie światło wyłączyć.
pod Antonikowską powiedział, ty, o nie, nie, to ja na Wierzbowej 500 metrów.
A później idę sobie na spokojnie iść do domu jeść.
To przychodzę, tak? Chłopie, nie będę się w ogóle tutaj tłumaczył.
Gdzie ten kurwa szmaciowiec jest? Nie.
Gościu, obsrałeś, kurwa, się namiętowo i tyle, no.
My siedziałem pod sklepem, <laughs> a pod kamerami szmacia stoi. Nie, słuchaj, powiecie dla szmaciarzy, ja pod kamerami nie będę kurwa się spotykał, nie. Pod kamerami to ja podziękuję. <clears throat> Nie ma takiej opcji.
To same panieny, słuchajcie, same panieny tutaj, nie?
Niech sobie, słuchaj, tyłek załatwia gdzie indziej, pod kamerami nie będziemy się spotkali. Ja wiem, jak jest są te kamery, idzie łapę te kamery i w ogóle ten sklep znam, także pod kamerami nie będziemy się spotkali, niech wyjdzie tutaj na ulicę Jodłową. Tak dobrze mówię i tyle.
Pod sklepem nie ma takiej opcji pod kamerami. <clears throat> Pod kamerami ja nic nie robię. Tyle w temacie.
Dobra, ja swoje powiedziałem, słuchajcie.
Nie pod kamerami.
Trzymajcie się, słuchajcie. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, żeby nie kozaczyć w internecie, później śmiesznie wygląda, jak się wiesz, jak się ktoś obstra.
Nie, pod kamerami nie. Nie, nie, nie.
Gdy ktoś mu chodzi pod chatą i mu wrzuca, a ten dalej tylko w internecie, nie?
Ja nie chcę mieć żadnych dowodów na kamerze, na żadnych takich rzeczy. Pod kamerami się nie spotykam. Jeżeli on chce pod kamerami, to sobie konia zwali i tak dalej. Ja stoję jakieś 50 metrów dalej. Pod kamerami nie ma.